Kurde, tak strasznie daleko to sobie. No już burza jest, a ja ledwo co wysiadłem z busa.
I zawsze
Miejmy nadzieję, że znowu mnie nie szczelą ludzie z...
Jak oni wstąpi,
Przynajmniej mam coś do leczenia. Jakby co.
zawołał zawołał.
Mam już psa.
Mówił tylko
O, tu jest ta skrzyneczka.
I zrobił tak,
Pięknie potka.
Widziałem biegnie siedział
Sobie jaja robicie, nie? Ja ledwo co wylądowałem, a już ludzie mi... Nie no. No właśnie po to tam nie leciałem.
W międzyczasie uruchomiła także, że nie może ona nagrywać, nie można nagrywać słowa kobiet, to już pani nie
Po to tam nie leciałem.
Tylko uruchomiła tam recepcję w recepcji, że zajmie się do pokoju. Żeby
Ja słona mu dam.
I czekałam chwilkę, on tam i ja czekałam jeszcze
To mu dam.
i po chwili wyszła. I wyszła i ona miała tylko tego dokumentu
Nieważne. Także on se tu polutuje, a ja na pewno nie lecę. A no tak, to przecież ludzie są ze mną. Bo byłem jedyny w drużynie, więc no opuścili oazę od początku.
Była to się udało
<clears throat> O, tu jest skrzyneczka.
Podjechali
Nie no, Bambik. Bambik tu jest.
Ta jest silniejsza.
Panie, co robi?
Gości wygląda
Po co rozwalasz to, jak możesz se tak wyjść?
Jestem czuję, że oczywiście
Tylko marnujesz czas gry. O, tu jest jeszcze jedna skrzynka. Pewnie nic w niej nie będzie ciekawego.
Próbuję
Kolejny odbijacz diwy, no i taka fajna broń. Może mi się przyda.
Kilka
O, celownik ma, to dobrze, to dobrze.
się
Musi być słabo, że łużnica.
Dobra, panowie, chodźcie na pozrzuty, może nam się uda, zanim ludzie zabiorą. Pewnie i tak tam czają się już typy.
A tam się nie wiem,
Nic, trzeba zaryzykować. Rozwalę se krzaka.
dla mnie to nie dobrze taki jest.
I drzewo.
No to w domu wychodzi.
Nie, oni coś się wymieniają leczeniem.
Jeśli będzie wciąż
Aha, tu typy już będą na tym zrzucie, no to nic.
on będzie czasami się wściekła na rodzinę. Beczko, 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 beczko.
No pewnie. Się
Jeszcze beczko, jeszcze beczko.
Powinno się kształcenie
Lecę po tych...
Czasami się zaśpiewała piekarni i
ale no, wierzę,
A to tak kilka urodziny. To dziecko tam w okolicy te kartki sobie zabrali?
tak, ale to nie mówili, to z nimi tam chodzisz. To jest to tam chłopaki sami tam się
Ale jakie tam
i tam masz dwa
Ludzie nadal leczeniem wymieniają. Nie mogą czegoś normalnego.
Matka też jeszcze kazała chusteczki, całe miejsce wynagrywane, jeszcze to tak było.
Się zamienisz.
Tylko że ona to miała po prostu idę do
Mam pistolet.
Ten pokój
Taki piękny.
głowy już tak, że no.
to ci wyższe Ja mówiłem, dwa tony stoi, to też gdzieś.
Kolejny zrzut leci.
No i to taka idzie sobie. Ładnie, ładnie.
No.
No i wymienię sobie chyba nawet to. Tak to się właśnie kończy. Taki jest właśnie Fortnite. Niestety.